Witam na kanale Nowe Spojrzenie. Dzisiaj chciałbym Państwu polecić serial, który jest dostępny na Netflixie. Jest to serial pod tytułem The Kominsky Method. Główną rolę gra tam Michael Douglas i Alan Arkin, ale występują też inni znani aktorzy. Jane Seymour na przykład. Występuje też bardzo taka aktorka, która zwróciła moją uwagę. Ona się nazywa, zaraz Państwu, Lisa Edelstein. Bardzo miło się ją oglądało. Taka bardzo ładna kobieta i taka no fajna. Ona tam gra chyba córkę jednego z tych głównych bohaterów. Ja nie jestem jakimś kinomanem, jakoś tak te filmy i seriale nie za bardzo mnie wciągają, ale akurat ten serial rzeczywiście mnie wciągnął. Odcinki są krótkie. O czym to jest? No, proszę Państwa, to jest o dwóch starszych panach, schorowanych panach. No to oczywiście to nie jest może zachęcające dla teraz, jak tak mówię, ale proszę Państwa, no naprawdę tam są naprawdę przeinteligentne dialogi. To jest taki, można powiedzieć, filozoficzny film o urokach i o blaskach i cieniach starości, różnych chorobach, tak, nietrzymaniu moczu i tak dalej. Może to nie zachęcać, ale naprawdę warto to obejrzeć, bo społeczeństwo nam się starzeje. Gra aktorska jest znakomita. No ja muszę Państwu powiedzieć, że Michael Douglas rzeczywiście to jest jeden z moich ulubionych aktorów. Ja go polubiłem zwłaszcza po filmie, no, który zrobił na mnie duże wrażenie kiedyś, Wall Street, o giełdzie amerykańskiej. I od tamtego czasu no bardzo lubię tego aktora. Później grał w znakomitym filmie Gra i w wielu innych produkcjach. Czytałem autobiografię jego ojca, słynnego Kirka Douglasa, która nosi tytuł Syn śmieciarza. No i też to była bardzo ciekawa autobiografia, także też polecam, jeśli ktoś lubi czytać książki. Znakomita autobiografia. Z tej autobiografii zapamiętałem przede wszystkim to, że tam jest rzeczywiście na przykład bardzo dobrze pokazane, ile jest samobójstw w Hollywood. Tam niemal na co drugiej stronie to było po prostu, Kirk Douglas pisał, że ta aktorka, tamta aktorka popełniła samobójstwo i to też pokazuje po prostu, jak kobiety źle znoszą taką rozwiązłość też, która panuje w Hollywood. Jakoś faceci potrafią to wytrzymać, a kobiety jednak nie dają sobie rady, tak?
Ale nie rozmawiamy teraz o autobiografii Kirka Douglasa, tylko właśnie o tym serialu Kominsky Method. Jest to przeuroczy rzeczywiście serial, który na początku tak troszeczkę może przynudza. To warto przetrzymać te pierwsze odcinki, bo później on się rozkręca rzeczywiście, tak jakby scenarzyści się rozkręcali z odcinka na odcinek. Po prostu dialogi tych głównych bohaterów skrzą się dowcipem, ale i goryczą taką, tak? To są takie filozoficzne rozważania o starości, o sensie życia, o przemijaniu, o różnych chorobach i tak dalej, i tak dalej. No bardzo fajne, naprawdę mi się to strasznie podobało. No i świetna, świetna gra tych dwóch aktorów. Michaela Douglasa i Alana Arkina. Rzeczywiście znakomita gra. No znakomity serial, naprawdę, tam jest takie wymieszanie taka słodko-gorzkie, to jest taki serial. Bardzo fajny, naprawdę inteligentny. I tak się <laughs> leżałem na łóżku, oglądałem ten serial, tak się zastanawiałem, jakby ktoś założył kanał na YouTube, na przykład o nazwie Smutny, schorowany staruszek, to ile on by miał subskrypcji? Pewnie 4 subskrypcje po 20 latach. Ale akurat no naprawdę no warto oglądać takie rzeczy, bo tam często jest dużo też prawdy o życiu po prostu, tak? No co młody człowiek wie o życiu? No nic nie wie, a starszy człowiek wie, zmaga się z różnymi przeciwnościami i tak dalej, więc ten starszy człowiek już wie o życiu, tak? No ma bogate doświadczenie i tam rzeczywiście jest często prawda o życiu. Warto, warto, warto. Ja bardzo polecam ten serial, naprawdę. Lubię takie ciężkie klimaty, ale ten serial to jest w sumie komedia, komediodramat można powiedzieć. Polecam, naprawdę. Można mieć taką ucztę intelektualną i można się zabawić. O, to jest bardzo ważne, tak? Polecam bardzo serdecznie. Dziękuję za uwagę.